Już mam przyjaciół w Wietnamie. Zobaczcie, jak łatwo się nawiązuje przyjaźnie w tym kraju. Zero języka, 100% mocy. <laughs> Nie jesteśmy w Kambodży, nie jesteśmy w Angkor Wat. Jesteśmy w Danangi. Sytuacja wygląda następująco. <laughs> Pomogłem jej ruszyć, no i jedzie. Lewa, prawa, slalom. Wczoraj nic za bardzo nie nagrywaliśmy, dzisiaj też nic nie nagrywaliśmy. Teraz coś tam nagrywam, po prostu vlog o tym, że nic nie nagrywaliśmy.
Witynka?
Ta, dokładnie. Witynka. Witynka. <laughs> Pochodziliśmy trochę wokół komina, porozglądaliśmy się. Nie jest tutaj tak super źle, ale też nie jest jakoś mega dobrze w porównaniu do tego, jakie mieliśmy oczekiwania i wyobrażenia po Saigonie i Nha Trang. O, zimno znowu. Znowu zima się odezwała, chociaż już lato. Lato wszędzie zwariowało, szala. W poniedziałek wita lato. Panie i panowie, mamy to. Pierwszy dzień lata w Danang. I będzie pięknie, i będzie ciepło, i będzie słonecznie. Przynajmniej takie mamy nadzieję. Wyszło słońce, wyszły turysty i oczekiwania. Nie no, oczekiwań nie mamy, mamy nadzieję, wiarę. Pierwszy dzień lata w Danang. Od razu humor bananowy. Jakby ktoś nie wiedział, co to znaczy, to niech zje banana i zobaczy. Mieliśmy oczekiwania, rozczarowaliśmy się, dlatego już nie mamy oczekiwań. Zje banana, zje banana, zje banana i zobaczy. Brawo! Dobra chłopaki, trzymajcie się, miło było pogadać. Piękny widok za mną, miasto Danang, czwarty dzień. Po prostu wszędzie, gdzie nie rzucisz wzrokiem, to jakaś babcia się rozciąga albo jakiś dziadek robi pompki. Jakie to by było piękne, jakby więcej 70-latków. Jeszcze zostały nam 27 dni, więc z niczym. Także na spokojnie sobie to wszystko wchłaniamy, trawimy i praktycznie co sekunda jakiś beach bar. No dobra, co minuta. Planujemy kolejne ruchy, kolejne kroki. Na tą chwilę jest dobrze, tak? Robiliśmy vlogi praktycznie codziennie. Mówiłem jej, że jest wiater od falów przy morzu. To nie. Musi, kurde, nogę pokazać i w ogóle wyglądać. Siedząc tutaj na tym rooftopie, na 12 piętrze przy basenie, muszę stwierdzić jednak, że nie jest to takie złe miasto. Stąd widoki już są jakieś takie bardziej Wunderbauer. Może kwestia przyzwyczajenia, może kwestia lokalizacji, może kwestia tego, że skończyła się wietnamska zima, zaczęło się wietnamskie lato, rozchmurzyło się niebo, wyszło słońce. Nie wiem, za duże oczekiwania po prostu, tak mi się wydaje.
<laughs> Not in the ear.
You see? Not in the ear, how about you do to me in the ear? I życie jest piękne. Aiko jest w ciąży. Będziemy mieli dziecko. Podejrzewam, że córeczkę, bo kilka razy mi się śniło, że córeczka, jej też. No i tak czujemy i w sumie tego chcemy oboje, więc tak będzie. Aiko ma nowy sweter i jest fajny, bo <laughs> jest ciepło, przynajmniej.
What?
I'm saying that you have a new sweater. <clears throat> Your hands is so cold.
Yeah, I know.
Kurde. Ja jak ja, ale żona to już nie może się doczekać. Wait, because... Ah, yeah, okay. Żona już nie może się doczekać lata, po prostu. Zima to nie dla niej. A tak bardzo chciała pojechać do Polski na zimę na miesiąc. Babe, I'm doing vlog. Idziemy położyć się na leżaki i po prostu zapomnieć o Bożym świecie. Peace and love. Niech Bóg ma was w swojej opiece, ale módlcie się. Ja też się za was pomodlę.
Trzymaj się. Peace out.
Kurde, Aiko chce robić jakieś TikToki, a ja już chciałem się położyć na leżak. Taka nuda w Danang, że po prostu nie ma co robić, tylko TikToki.
I'm gonna do performance.
Okay, do performance. Can I be like a judge to look at it and judge it?
No, you have to be there.
But I'm not gonna do the performance.
Like that. Yeah.
Okay.
I'm gonna do like that.
Okay.
Is it right?
I don't know.
Or like that? I don't know how to do that. <laughs>
<laughs> Just do it. Before you freeze.
Not freezing.
<laughs> I'm actually a little bit cold also.
Okay.
Okay. No dobra, to lecimy z tym tematem. Jakby co, to wpadajcie na TikToka mojego i żony, bo nigdy nie tak dobrze się nie bawiliście, jak będziecie się bawić na tych TikTokach, gdzie będziecie widzieć o na przykład tego TikToka, którego teraz kręcimy. W sumie to tutaj taki bałagan, jakby jakiś tajfun przeleciał. Almost. A tu zwykła zima. Podejrzewam, że jest to jeden z wielu zachodów słońca, jakie tutaj na tym rooftopie będziemy doświadczać. Jak będziemy doświadczać, to podzielimy się z wami czasami, może nie zawsze, no ale w związku z tym, że to pierwszy zachód <laughs> słońca w Danang taki, że widać jakieś promienie słoneczne.
No to możemy się z wami podzielić. No, a jutro pojedziemy sobie gdzieś tam wspólnie na jakąś fajną wycieczkę i też będzie zajebiście. Aiko dzisiaj ma drugą lekcję nauki jeżdżenia na rowerze. Rowery za darmo w sumie w tym hotelu, w cenie. Nie za darmo, nie za darmo, nie ma nic za darmo, nawet w ryj. Gościu ma kartę, którą trzeba O, teraz się otworzyło. Jest niedziela, myśleliśmy, że tylko w piątki dają te dary dla duchów, a tutaj w niedzielę też. Pani przy okazji chce okulary sprzedać. <laughs> Press hard. Press hard. Mówię jej, żeby mocno pedały naciskała. Na pierwszej lekcji było podobnie. Babe, you have to press hard, really. Pedal to the metal. No harder. Okej. Nieźle, nieźle. Just don't give up. Don't give up. Let's go there behind. Yeah, that was the... Zobaczcie, tutaj właśnie dają dary dla duchów. Try to drive faster also, yeah? <laughs> Pomogłem jej ruszyć, no i jedzie. Lewa, prawa, slalom. Mogłaby w slalomie brać udział, ale zaraz myślę ogarnie. Temat jest. To jest chyba jej najdłuższy. You okay?
No one.
Hard, yeah, press, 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 good. Powiedziałem jej, że kurde, spróbuj przez 5 dni codziennie przez 20 minut i zobacz po 5 dniach. Kiedyś nie umiałaś chodzić, tak? A teraz chodzisz. Not bad. Not bad. Focus, precision, balance. Na, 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 na. O, mały Wietnamczyk przyszedł. Tu jest jego brat chyba. Chciał mi kijem strzelić w kamerę. You wanna go inside? A po angielsku też nie rozumiem, więc nie wiem, dlaczego mówię po angielsku do niego. Pytam się go, czy chce wejść do środka kamery.
Em thấy thằng mưa rồi.
Bye bye, hoj, gaj, gaj, gaj. No możemy sobie pogadać. Uważaj, jak chodzisz, mały. Już mam przyjaciół w Wietnamie. Zobaczcie, jak łatwo się nawiązuje przyjaźnie w tym kraju. Zero języka, 100% mocy. <laughs> Jej! Uhu! O, proszę, zaraz mnie udusi, już MMA zaczyna. <laughs> Nie wiem, czy on próbuje mnie powalić. Chce się bawić chłopak, ale chyba muszę mamusia lub tatusia zawołać. Ludi dudi. Gdzie mama, gdzie tata?
Tylko?
Ta, dokładnie. Witynka. Witynka. <laughs> No dobra, chłopaki, trzymajcie się, miło było pogadać. Ajko się boi, że dzieci na nią wskoczą. Bo te dzieci są trochę takie nieokiełznane, jak to dzieci. W poszukiwaniu ulicy z mniejszą ilością samochodów i innych. Wow. Pierwszy raz tak skomplikowane manewry wykonała. Ajko idzie coraz lepiej, więc jest progres, jest dobrze. Mam nadzieję, że za kilka dni będziemy mogli sobie tutaj po okolicy pojeździć rowerami, a może nawet gdzieś kawałeczek dalej. W góry. Za górami, za rzekami, za lasami. O, mnich idzie przez góry. It's already better. Still not ready for the main roads, obviously. Powolutku się przyzwyczajamy do tego miasta. Fajerwerków nie ma cały czas i nie wiemy, czy będą. W sumie w dużej mierze to zależy od nas, czy stworzymy te fajerwerki.
So hot.
So hot. But you're getting there. No accident in last two tries, yeah? Awesome. Never give up. Let's go, let's go. Dobrze, że żona się nie poddaje, chociaż pierwszym razem się poddała szybko, bo spróbowała, nie wiem, z 10 razy i mówi, dobra, chrzanić to, minęło jakieś 10-15 minut max. No i się zachmurzyło tak z 2 godziny temu, ale i tak nie jest tak zimno, jak było nawet wczoraj. Każdego dnia jest coraz cieplej. Także jutro będzie jeszcze cieplej. Jutro jest tak naprawdę pierwszy słoneczny dzień. Cały powinien być lub przynajmniej większość. Come on, let's go.
Scooters coming.
Siema, Biezę. Siema, Biezę. Kto ci takie zrobił piękne?
I get scared, that's why I pull up.
But the guy walking or the dog barking there?
Yeah. The guy with the dog.
Aiko cały czas nie potrafi jeździć na rowerze, chciałem powiedzieć pływać. <laughs> Wyobraźcie sobie, że minął miesiąc w Danang, a my jeszcze nie pływaliśmy ani razu. Ja sobie obiecałem, że będę pływał i nie pływam. Po prostu jakoś mi się nie chce. Biegam przy tej plaży, chodzę, ćwiczę tam. Tam są takie fajne parki, które mówiłem w odcinku, którego wy jeszcze nie widzieliście, że pokażę wam właśnie, jak wygląda to życie poranne, gdzie wszyscy wychodzą ćwiczyć na plażę. Ano widzę pana, który sobie ćwiczy. Widzę tutaj drugiego pana, który się rozciąga. O, ten pan akurat jest biały, a nie Wietnamczyk. O, rozciąga i ćwiczy. Tak, dobre ćwiczenia. To właśnie tam chodzę sobie biegać i ćwiczyć codziennie. Teraz właśnie wróciłem z plaży. Szkoda, że Aiko ze mną nie chodzi, ale no trudno, co robić. W ciąży, no gdyby nie była w ciąży, to też by nie chodziła. Także tyle. Zauważyliście pewnie, że jestem na innym rooftopie. No i trzeci dzień i też w sumie pierwszy raz na rooftopie. A dlaczego cały czas w Danangu? W Danangu. <laughs> Dlaczego cały czas w Danang? To jeszcze niestety nie mogę zdradzić, ale już się przygotowuję do tego, żeby wam o tym powiedzieć. Fajny widok z tego rooftopu. Kolejny fajny rooftop. W sumie na rooftopach to takie życie, że przychodzisz tutaj na 2-3 minuty. Ja wiem, że wam się wydaje, o, jak ja bym był na wakacjach, czy była na wakacjach, to bym na tych rooftopach siedziała, pływała i w ogóle medytowała, ćwiczyła jogę i nie wiadomo co jeszcze. Ale jak się tutaj jest, to już jest troszeczkę inaczej. No, ale tamten budynek miał 12 pięter, mieszkaliśmy na 8, ten ma 8 i na 8 jest właśnie rooftop ze swimming poolem, z pięknymi widokami. Dobra, pokażmy trochę widoków może. Te widoki to faktycznie najlepiej wyglądają wtedy, kiedy w tle jest basen. A dzisiaj pochmurny dzień, a przy wschodzie słońca było słonecznie. Basenu w tle nie ma, no i widoki już tak średnio. Nie no, fajne są, fajne. O, morze jest tam. Poznajecie pewnie te dwa budynki, które widzieliście z tamtego rooftopu. A no z tego rooftopu nawet widać morze. No z tamtego też było widać pomiędzy budynkami, a tutaj jest widać pomiędzy i ponad dachem. Śmieszną sytuację miałem na plaży kilka dni temu, jak ćwiczyłem, podszedł do mnie mężczyzna Ćwiczył również, 70 lat gościu ma, się okazało. Podciągał się na drążku, czyli na mnie, można powiedzieć. Ćwiczył w ogóle i tak dalej, w dobrej kondycji. 70-letni gościu, który normalnie jest mega, się trzyma i ćwiczy i wygląda. I pogadaliśmy, mówi, że ma żonę Amerykankę, 6 lat młodszą, czyli 63 lata i plany mają, za pół roku jadą do Stanów, się przeprowadzają. Wyobraźcie sobie, że kurde, życie takie w Polsce. Podejrzewam, że może są jacyś 70-latkowie, gdzieś tam mieszkają przy morzu i codziennie chodzą na plażę ćwiczyć, biegać, pływać, latać może nie do końca. On mi powiedział właśnie, że jego hobby jest pływanie, codziennie pływa. Podejrzewam, że właśnie dlatego w takiej dobrej jest formie. No ale tak sobie pomyślałem, kurde, jakie to by było piękne, jakby więcej 70-latków właśnie tak żyło i tak dobrze się trzymało. Wiadomo, nie każdy chce, nie każdy może, nie każdy potrafi. No ale to tylko tak na krótko, żeby wam powiedzieć, że Wietnamczycy naprawdę dbają o zdrowie i długo żyją i o tym też będzie odcinek, już go nagrałem, ale jeszcze jest kilka, które musicie zobaczyć wpierw. Normalnie jak New York to wygląda. A tu jeszcze widok z takiego tarasu jest po drugiej stronie od tego basenu jest taki taras. To pokażę wam ten taras. Tu jest ściana boczna jakiegoś innego hotelu. No a tutaj jest taki taras, na który można sobie przyjść. Za ten hotel płacimy 40 zł, wyobraźcie sobie. Pokój pokażę w innym odcinku. Musicie poczekać, zasłużyć. No, taras, basen tam pokazywałem. Rooftop. Okej, adios. Trzymajcie się.